Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Star Wars 3 Wojny Klonów. Pójdziemy sobie wykonać kolejną misję fabularną, która znajduje się na statku separatystów. Ale zanim tam pójdziemy jeszcze, to może sobie zbierzemy. Tylko tak, musimy znaleźć najpierw kolegę, który będzie mógł to rozwalić. Niestety nie ten. A może on na mostku był? Okej, no to wracamy na mostek. Na mostku powinienem znaleźć tego klona. Chociaż w sumie to po co mam go szukać, skoro mogę sobie go wybrać? Właśnie. I to był który klon? Teraz to jest pytanie. To był chyba ten. Tak. Niestety nie ten. Błąd. Heavy? Tak jest, heavy. Dobra, i tego właśnie klona potrzebujemy. No i Jedi, żeby odblokować czerwony klocek, który przyda się na pewno. No i tak, co tutaj trzeba było zrobić? To rozwalić jedno. Dobra, 1 na 4 oczywiście. Z drugiej strony mamy to samo. No tylko, że trzeba jeszcze tam trafić. Ok. I teraz dwa u góry pozostały. Także tam właśnie teraz pójdziemy sobie. No właśnie o to chodziło. Klon do góry. No i pierwsze do zniszczenia mamy tutaj. To znaczy już trzecie właściwie. Tutaj mamy razy 6. No ale niestety nie stać nas na razie. Ale na to nas powinno być stać.
No i czerwony klocek jest na dole. Także zbierzemy sobie go, chyba że nas nie stać. Ale powinno nas być stać. Magnes na monety. Tak, to się przyda. Już mamy jeden klocek. Możemy go od razu włączyć. Tylko najpierw znaleźć. Tutaj jest. No i znacznie łatwiej będzie teraz zbierać monetki. No teraz idziemy sobie w kolejne miejsce. Przy okazji tak działa ten magnes na monetki. Budujemy sobie przejście do hangaru. Potrzebne jest tutaj bodajże 10 złotych klocków, żeby się tu dostać. My mamy ich około 30, więc żaden problem. Tutaj trochę postaci do odblokowania, ale nam są niepotrzebne na razie. Później się nimi będziemy zajmować. A teraz zajmiemy się jeszcze jednym czerwonym klockiem, który jest tutaj. No i kosztuje 500 000 monety razy 2. Przyda się? No i od razu to włączymy. Monety razy 2. Od razu będzie lepiej się grać i zdobywać te monety. Mnożone są razy 2, także warto. Ok, teraz idziemy na statek separatystów, bo tam jest właśnie misja fabularna. Żeby się tam dostać, potrzebujemy niestety albo stety jakiś statek. No i lecimy sobie w tamtym kierunku. Przy okazji pozdobywamy trochę monet, niszcząc statki separatystów. No i wylądujemy sobie w ich głównym hangarze. Może nas nie rozwalą tak szybko. No i szukamy teraz Cad Bane'a, ale Dooku też może być w sumie. Dooku kosztuje, drogi jest, 250 tysięcy. Ale myślę, że warto. Dobra, Dooku, idziemy. Trzeba poszukać. Poszukać trzeba Cad Bane'a. Tutaj kolejny czerwony klocek, ale chyba nas na niego nie stać. Stać nas, ale nie potrzebujemy tego na razie. Na razie tego nie będziemy zbierać.
To nas chyba nie interesuje, ale tutaj potrzebujemy właśnie łowcy nagród. Tyle, że tego łowcy nagród jak na złość nie ma. Gdzie jest Cad Bane? Cad Bane'a nie widać. Chowa się. Jest, jest, mamy Cad Bane'a. No i właśnie sobie go teraz kupimy za 250 tysięcy. Dobra, mamy hrabiego Dooku. No i dobra. Możemy iść w to miejsce, w które powinniśmy iść od początku. Tyle, że brakowało nam kilku elementów, żeby się tam dostać. Tędy nie przejdziemy oczywiście, bo potrzebna jest inna postać. Ale przynajmniej Cad Bane tutaj może wejść, więc już przechodzimy dalej. Możemy zdobyć kolejny w sumie, ale w sumie nas nie stać na to na razie. Więc zaczynamy kolejną misję fabularną. Kryzys zakładników. Zobaczmy, o co chodzi. Kryzys z zakładnikami. O, tutaj jest Ziro Hutt, który chyba siedzi w więzieniu, z tego co pamiętam. Aha, i to jest... Dobra. Już wszystko jasne. To jest ten odcinek z Wojen Klonów, gdzie Cad Bane i inni łowcy nagród ratują Ziro Hutta z więzienia poprzez wzięcie w zakładników senatorów w Senacie. Palpatine, nie mając wyjścia, musi po prostu ustąpić i wypuścić Hutta Ziro. No to zaczynamy zaraz, tak? Będziemy mieć dostęp do łowców nagród snajperów.
Strażnicy tutaj sobie stoją, ale nic na to nie poradzą. Dobra, my zaczynamy, tak? Tam nie możemy, ale tutaj możemy. W sumie to sporo ich jest. Tego jeszcze sobie zdejmiemy. Jeszcze jest jeden, ale... O, ten też może strzelać. Świetnie się składa. No, może by tak wsiąść do tego. Dobra, idziemy sobie na drugą stronę. O, jeszcze tutaj jest ktoś do załatwienia. Dobra. No i pozostało jeszcze dwóch, którzy są tutaj. Raz i dwa. Dobra, wszyscy strażnicy załatwieni. Tak zwana ochrona Senatu. Kolejni idą. Kolejni, ale co oni mogą zrobić? My sobie monetki możemy pozbierać. Dobra, no to trochę ich pokonaliśmy. Ale kolejni już idą. Jednakże to nie jest problem jakiś. Okej. Tutaj mamy do rozwalenia taką zabawkę. Znaczy taką zabawkę, taką rzecz. Tutaj druga. Ała. Jak oni śmią we mnie strzelać. W Cad Bane'a. Cad Bane na chwilę zmienia... Ach, tutaj nie z tej strony. Okej. Zaraz się zajmiemy tą drugą stroną, tyle że tutaj trochę jest do zebrania. Raczej było.
No to co? Kask potrzebny. A, kask już mamy, dobra. To zbudujemy sobie terminal. Tego gościa potrzebujemy. To jest Robonino. No i załatwione. Przejście otwarte. Dobra, możemy wchodzić. Nie będziemy się przejmować tutaj innymi na razie. O, warto było się cofnąć. Zawsze warto się cofać. Zawsze monetki ukryte są. No i teraz są liczone razy dwa, no nie? Kask potrzebujemy. Otwieramy pierwsze przejście. Ajajaj. No i ładnie. O, po łóżkach sobie poskoczymy. Tylko że nic z nich nie spada oprócz monet. Ale monety też dobre. Monet brakuje. Potrzebujemy ich znacznie więcej. Coś do zbudowania. Okej, to musimy zbudować na pewno. Trochę monet padnie. To też do zniszczenia, ale zaraz. Najpierw pobudujmy to, co jest, żeby po prostu nie poznikało. Jak widać, monety same tutaj przyciągają się, także ten czerwony klocek jeden działa. Jeden z czerwonych klocków w sumie. No właśnie, nie mogłem tego zniszczyć, ale już jest ok. No i coś jeszcze brakuje.
Coś mi brakuje. A, dobra. Tu jeszcze coś chyba jest. No właśnie. Można było sobie to ominąć. No to budujemy ostatnią część. I już wszystko śmiga. Teraz możemy stąd iść chyba, tak? Czy możemy jeszcze coś zniszczyć? Ała. Trochę monet zawsze się przyda. Tymczasem idziemy w kolejne miejsce. No cóż. Te klony, strażnicy, czy jak ich tam zwą, nie zdają egzaminu. W ogóle jakoś kiepsko im idzie ta robota. No to co, zbieramy monetki. Te, które się da. Te, które trzeba. Co my mamy tutaj robić? Monetka. To będziemy mogli pchać. Pewnie jak wszystko ulepszymy. Z tej strony do wysadzenia. Z tej strony do wysadzenia. Tutaj do zniszczenia tylko. O, do budowania jest coś. Pięknie. O, to można wpychać. Dobra, skoro można, to czemu by tak nie zrobić? Czyli jeszcze musimy dwa zbudować. No i ruszymy do przodu. To pewnie jeszcze tutaj jest. No i ostatnie. No to co, wpychamy po kolei. Raz, dwa, trzy i cztery. Teraz zadziałało, dobra. Czyli co, możemy iść dalej? O, tutaj coś było jeszcze. Tutaj niestety nie. Tak, może bym się jeszcze przeszedł? Dobra, nie ma czasu na chodzenie. Dobra, można iść dalej.
No to mamy ostatnie wejście. Chyba że tutaj jeszcze ktoś jest. Monety. Sporo. No, troszkę. Nie za dużo. Okej, my idziemy sobie tutaj, bo tutaj jest coś do otwarcia. Tu jeszcze skrzyneczka. A w skrzyneczce monetki. I potrzebujemy oczywiście strażnika. Dobra, a tutaj co? No i potrzebujemy, o właśnie tego łowcy nagród. Okej. Co jeszcze? To możemy popchnąć. Bardzo elektryzujący ten łowca nagród. No i co dalej? No a to koniec chyba. Tak czy nie? Tak, chyba koniec. No i senatorzy są w opałach. Wzięci są za zakładników. W serialu chyba to miejsce zostanie zaminowane? Czy nie? A jeszcze tutaj szantaż wcześniej. Ach, ten humor Palpatina. No niestety, wszystko jest kontrolowane przez łowców nagród. Przez Cad Bane'a. Zero Hutt wychodzi. No a łowcy nagród zaminowują tutaj całe pole. Tutaj, gdzie są senatorzy, senatorowie. Łowcy nagród uciekają.
No może nie do końca. Ale właśnie to jest ich karta przetargowa. No i w ten sposób uciekają. A tutaj znowu jakieś problemy. No właśnie. Zero Hutt przybył. No i łowcy nagród uciekają wraz z Huttem. Poziom ukończony, swobodna gra odblokowana. No i mamy sporo odblokowanych osób. Aurra Sing, Robonino, IG-86, Helios 3D, Commando Droid, Shannon Alama? Nie kojarzę tej postaci w ogóle. Reszta gdzieś tam się przewinęła. Prawdziwy Jedi jest, oczywiście. Nawet z nawiązką. Mamy milion, prawie 1 200 000 monet, ale to jest wszystko za mało. Złoty klocek za ukończony poziom i prawdziwy Jedi. Mamy już 32. I na tym sobie skończymy ten odcinek. Jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!